Myślę, że żadną tajemnicą nie jest fakt, że życie nasze jest dosyć szybkie, dosyć intensywne, wymaga wielu działań. Większość z nas pracuje od rana do wieczora, albo do późnego wieczora, albo do nocy. Nie mam na myśli tylko pracy zawodowej, tylko w ogóle tempo, tempo życia, ilość zadań, które trzeba wykonać, ilość obowiązków, które mamy na siebie nałożonych i oczywiście wokół tego tematu jest bardzo dużo różnych spostrzeżeń i bardzo dużo różnych nauczań. Zazwyczaj one brzmią, żeby zwolnić, żeby zmniejszyć, żeby się tak nie przejmować i to są takie rady dla rady, bo tego się nie da zrobić. Tego się po prostu zrobić nie da, są bzdury, chyba że ktoś zamieszka w Bieszczadach na drzewie i będzie w laciach chodził, to może on może e, zwolnić i nie przejmować się obowiązkami, nie przejmować się tym tempem życia. Prawda jest taka, że wstajemy rano i czeka nas bardzo wiele zadań, bardzo wiele trudności, bardzo wiele spraw do rozwiązania i nie da się zwolnić. Takie jest tempo życia. Tak to wygląda i e, oszustwem jest taka narracja, że nie przejmuj się, zostaw, samo się e, rozwiąże, zmniejsz sobie liczbę zadań, wy, wyrzuć kalendarz, zegarek i żyj jak w średniowieczu. Nie da się tak zrobić. To są nieprawdziwe informacje. Ale to nie znaczy, że nie mamy pewnego rozwiązania na to wszystko i Biblia do nas nie mówi, jak powinniśmy się w takiej sprawie zachować. Teraz wyobraźmy sobie taką scenę. Wstajemy dzisiaj rano, powiedzmy, że sobie ją wyobrażamy. Wstajemy dzisiaj rano i wiemy, że po prostu dzisiaj czeka nas kolejny e, trudny mm, dzień. Jest dużo rzeczy do zrobienia, jest mało czasu, jest wszystko zaplanowane. Wstajemy troszkę zdenerwowani, napięci, bo trzeba zdążyć, trzeba się ubrać. W ogóle niedziela jest takim specyficznym dniem, myślę, że nie tylko dla mnie. Trzeba wszystkim się wyrobić, być na czas, tu próba, tu to, tu tamto, szczególnie jeżeli ktoś jest w służbie. No i czasami się zdarza tak, że w tą niedzielę rano jest tak, nazwijmy to, nerwowa atmosfera. Macie też tak, czy tylko ja tak mam? No okej, jakby nie, nie, nie oszukujmy się. Tak to wygląda. I wtedy mamy dwie możliwości. Najpierw pokażę wam jedną. Zapraszam tu Igę. Najpierw Igę. E, Iga, pokaż wszystkim, gdzie są twoi rodzice, gdyby ktoś nie wiedział. Dobra. I teraz powiedz mi e, w ogóle, jak się masz i za co jesteś wdzięczna rodzicom?
Źle się mam.
Dobra, a za co jesteś wdzięczna rodzicom?
Za nic.
<laughs> Okej, to usiądź. <laughs> E, oczywiście to jest wyreżyserowane, to wcześniej się tak umówiliśmy z Igą, ja wiedziałem, że Iga da radę podołać temu działaniu, ale rodzice Igi o tym nie wiedzieli i zobaczcie na kolor Mieszka. I zobaczcie na kolor Mieszka. I teraz co się stało? Generalnie usłyszeli to, co nie chcieli usłyszeć. Dla nas to jest śmieszne, dla nich trochę mniej. E, napięta sytuacja i teraz jeżeli rano w domu było średnio, to po nabożeństwie dopiero średnio będzie. I nic się tu załatwić nie da i wszyscy są zasmuceni i oczywiście już rozumiemy, że to był jakby e, popis zdolności aktorskich Igi, prawda jest zupełnie, zupełnie inna. A teraz zapraszam tu Filipa. Filip, jak się masz?
Dobrze.
Dobrze, a za co jesteś wdzięczny rodzicom?
No, za to, że mnie kochają, troszczą się o mnie, y, pomagają mi w trudnych sytuacjach. Y, na przykład jak mam sprawdzian jakiś trudny, się muszę nauczyć. Też y, lubimy grać w planszówki, za to dziękuję. I jak się lubimy, na przykład jedziemy w jakieś fajne miejsce, coś fajnego porobić.
Dobra, dziękuję. Rodzice Filipa też nie wiedzieli, co tu się za chwilę wydarzy. I zobaczcie sobie, a, na jednego i drugiego, bo jeden i drugi nie dał rady. To są takie momenty wzruszające. Człowiekowi się chce i obojętnie co rano się nie stało, to, to już jest nieważne, co się rano wydarzyło. Nawet jeżeli tam było szybko tempo, napięcie, trzeba wyjechać, tempo życia, dużo obowiązków, to w tej chwili to wszystko nie ma znaczenia. W tej chwili znaczenie ma to wszystko, co wypłynęło z tych słów. I to są właśnie dwie postawy, które możemy zająć względem naszego życia. I o tym mówi Biblia. Możemy być niewdzięczni i skupiać się na tym, co jest niefajne, czego się zmienić nie da. Możemy mieć nos na kwintę, możemy mieć, możemy być ludźmi zawsze zasmuconymi, zawsze pełnymi kłopotów, zawsze pełnymi napięcia, mieć taki sposób życia i sposób bycia, że wszystko jest złe, wszystko jest niefajne, wszystko jest w ogóle absolutnie, a w ogóle ja to mam najgorzej ze wszystkich i nawet nie mam powodów do żadnych radości. I skoro my ludzie tak reagujemy, to postarajmy się to przenieść na płaszczyznę mojej relacji z Bogiem. Jak Bóg ma mi błogosławić, jak ja mam taką postawę?
Jak On ma się do mnie uśmiechać? Jak ja mam czuć Jego uśmiech i Jego spojrzenie na siebie, jak ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć, za co Mu jestem wdzięczny? Jak jedyne, co mnie definiuje, to smutek, przygnębienie, e, trudności i nawet mi się o tym nie chce z nikim gadać. To musi wywołać poczucie braku błogosławieństwa. Nie chcę powiedzieć, że Bóg nie błogosławi, bo Bóg błogosławi swoim dzieciom, ale na pewno trudniej jest dostrzec to błogosławieństwo, gdy mamy taką postawę życia. A teraz druga postawa życia. Jesteśmy radośni, jesteśmy wdzięczni. Nie skupiamy się na tym, co poszło nie tak, ale skupiamy się na tym, za co możemy być Bogu wdzięczni. Za co możemy Mu podziękować. Jesteśmy ludźmi uśmiechniętymi, jesteśmy optymista, optymistami, jesteśmy ludźmi pełnymi entuzjazmu, bo samo słowo entuzjazm, enteo w Bogu. Jesteśmy gotowi do radości, gotowi do działania, gotowi do wdzięczności i na pewno odczujesz w swoim życiu Boże błogosławieństwo. I to na pewno dotknie serca naszego Boga i na pewno odczujemy to, że dotknęliśmy Jego serca. Skoro ludzie w ten sposób reagują, że się wzruszają, gdy ich dziecko jest wdzięczne, że chcą mu w takim razie jeszcze więcej dać, jeszcze bardziej przychylić wszystkiego, to przecież ta relacja jest jeden do jednego między nami a naszym Bogiem. I Słowo Boże mówi do nas tak: zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. I pamiętajmy o tym, bo to naprawdę jest dużo lepsza rada, jak udawać, że można zwolnić tempo życia. Nie można, ale można w tym tempie być radosnym, a można w tym tempie być smutnym. My bądźmy znani z naszej radości dla imienia Jezusa Chrystusa.